Siemanko wszystkim, ja jestem Kador i witam was w kolejnym odcinku z gry Medieval Dynasty. Udało mi się przetrwać pierwszy rok tego mojego żywota w średniowieczu. Teraz czeka mnie kolejny rok zmagań, w trakcie którego będę chciał oczywiście rozwijać swoją wioskę oraz się dorobić. Lecz zanim się dorobię, to będę, będę musiał podskoczyć do najbliższej wioski, by zapłacić podatek, który trzeba odprowadzić każdej wiosny. W sumie on jest chyba głównie za budynki naliczany, ale nie wiem za co jeszcze. I sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt pięć monet mnie on wyniesie. Dobra, lecz zanim pójdę, to chciałbym zrobić jedną rzecz. Czyli w poprzednim odcinku wybudowałem chatę myśliwską i zatrudniłem tu Hubertę, by była po prostu tym myśliwym. I ja myślałem, że ona będzie polować, jeżeli umieszczę w skrzyni jej włócznie, ale okazało się, że trzeba umieścić nóż. Dlatego teraz to właśnie zrobiłem, już ona może go sobie... O, chyba idzie po ten... A, poczekajcie, jeden fajny de- detal wam pokażę tak już przy okazji. Zobaczcie, ona tu wejdzie i wzięła przebranie takie jakby inne. Przebrała się w taki strój, by <laughs> iść do lasu. To jest taki spoko szczególik w tej grze. I jeszcze Mojmir, muszę mu chyba dać siekierę, bo chyba to tak w tej grze działa, że trzeba codziennie w skrzyni siekierę umieścić, bo ja w poprzednim odcinku tu umieściłem mu siekierę i on już jej nie ma, więc dam mu jeszcze jedną. Chyba że on ją ma przy sobie. Dobra, to weźmy, umieszczę tę siekierę. I on ma, czekajcie, on ma tutaj jakiś quest dla mnie. Naprawdę myślisz, że jesteś lepszym drwalem niż ja? Udowodnij to. Zobaczymy, czy możesz zebrać więcej kłód niż ja w ciągu jednej godziny. Stawiamy na pięćdziesiąt monet. Zwycięzca bierze wszystko. Przyjmujesz wyzwanie? W sumie przyjmuję. Ale pięćdziesiąt monet zaraz, to ja nie będę mieć z czego podatku zapłacić, jak się nie wyrobię. Chwila, wyzwanie drwala. Muszę mu trzy kłody dostarczyć? O, to rzeczywiście, gościu... A nie, czekajcie, ja mam tam ścięte drzewo. Zauważyłem, że jest tutaj jedno ścięte drzewo, którego w ogóle nawet nie pociąłem <laughs> i leży od zimy. No to łatwiutkie wyzwanie strasznie. I pięćdziesiąt monet za to dostanę? To już trochę odrobię ten podatek, który zapłacę. Pięć- bo szczerze, w tej grze pięćdziesiąt monet, no to tak drogą nie chodzi. Ej, gdzie on jest? Tutaj gdzieś pobiegł. No dobrze się składa, też muszę iść w tamtą stronę. Dobra, trzymaj. No i fajnie. To teraz idę do wioski i być może dzisiaj będę kontynuować wątek Alwina. Ale przy okazji sobie tutaj pozbieram co nieco w lesie, bo mamy wiosnę wreszcie, czyli mogę w tej grze znowu się poba- pobawić trochę w zbieractwo, no bo zimą to nie można zbierać nic oprócz patyków i kamieni, a tu proszę bardzo, grzyby, yy, o, babka lekarska, to się przyda, bo babkę lekarską to wyprztykałem się z tej babki I potem nie miałem się czym leczyć, jak mnie jakieś zwierzę zaatakowało, więc tym razem pozbieram babkę, ale nie sprzedam całej, tylko schowam w skrzyni, bo to może być przydatne. Czekajcie, ja pozbieram trochę tej babki, trochę tego dziurawca. No bo serio, te podatki to dosyć... Jak zapłacę, to już nie będę miał hajsu. Więc chociaż trochę ziół sprzedam. Jak już dojdę do wioski, czekajcie, czekajcie. Ile już mam? szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dobra. Idziemy. Idziemy do Uniegosta, bo to Uniegostowi trzeba zapłacić. No i przy okazji pogadam z Alwinem. Też się jakieś nowe questy pojawiły, więc zobaczymy, co tam, no co tam ciekawego mają dla mnie mieszkańcy. I bardzo się cieszę, że już jest ta wiosna, bo kurczę, się przyzwyczaiłem już tak, niby trzy dni w grze, ale jednak się przyzwyczaiłem do tego zimowego widoku, a tu proszę bardzo, znowu zieleń, roślinność. No wiosną chyba ta gra wygląda najlepiej, chociaż no latem w sumie też to się aż tak bardzo nie różni. Dobra, gdzie jest ten Uniegost? Masz te podatki, kurde. No i fajnie. To teraz, zanim pogadam z Alwinem, to zobaczę, jakie questy mają dla mnie pozostali mieszkańcy, czyli Zdamir. Czy mogę ci w czymś pomóc? Witaj, potrzebujemy twojej pomocy. Ostatniej nocy była straszna burza, która zniszczyła nasz dom. Czy mógłbyś pomóc nam zebrać zasoby i odbudować go? Zapłacę ci za to nagrodę. Okej, czyli to jest chyba quest z gatunku takich, który jest bardzo łatwo tu wykonać. trzydzieści siedem patyków, osiem kłód, a to jednak nie aż tak, nie aż tak dużo. Ej, powiedział, że mi zapłaci, a w nagrodach jest reputacja, czyli okej, i czterdzieści budowanie. Tu chyba chodzi o ten, o te umiejętności, albo o technologię. Dobra, gościu, to poczekaj, to też jest łatwe do zrobienia. Yy, czekajcie, czekajcie. Alwin jest tam, a tutaj jest ten gościu, który ma dla mnie jeszcze jakiś quest. Dobra, co tam masz? Zgubiłem wiadro, którego <laughs> potrzebuję do dojenia, czy mógłbyś mi przynieść inne? Aha, znowu ten quest z wiadrem, który, którego nie udało mi się wcześniej wykonać, bo nie, nie mogłem wiadra ogarnąć. Teraz wiem, że wiadro sami możemy jakoś tworzyć później, albo ukraść, ale wcześniej to tak nie udało mi się... Nie chcę tutaj ryzykować z tą kradzieżą po prostu. Może sam te wiadro kiedyś tam wytworzę. Dobra, teraz albo Alwin, albo kłody. Niech będzie Alwin.
Witaj, jak ci idzie twoja nauka? Założę się, że mogę cię teraz pokonać. Och, jak pewnie. W porządku, zakładam się. Ile? Za sto monet. Mamy trzy strzały. Ten, kto zdobędzie więcej punktów, ten, kto zdobędzie więcej punktów, wygrywa. Wchodzisz w to? Tylko że ja nawet stu monet nie mam. Czekajcie. Czyli ten Alwin dalej się chce bawić w łucznika. Spoko, spoko, tylko... No właśnie. Nie mam nawet z czego się założyć, więc zaraz... Gdzie jest Uniegost? Uniegost jest handlarzem. Jemu sprzedam te... te dziurawce. Ej, gdzie jest mój dziurawiec, który zebrałem? Co jest? Ej, kurde, gdzie mój dziurawiec? Natknąłem się na jakiś błąd? Przecież tyle dziurawca się nazbierałem. O, jest babka lekarska dziurawiec. Ej, czekajcie, coś tu jest nie tak. A, chyba że jemu nie mogę tego sprzedać. On takich rzeczy nie przyjmuje. Okej, dobra, już myślałem. <laughs> Myślałem, że mi gdzieś to zniknęło. Dobra, czyli on nie chce takich rzeczy kupować najwidoczniej. A mam wrażenie, że to jest pierwszy raz w tej grze, kiedy ktoś nie chce czegoś ode mnie kupić. Bo tak to miałem wrażenie, że mogę wszystko sprzedać każdemu. Ej, ona też nie chce tych dziuraw, tego dziurawca i tej babki lekarskiej. Co jest? A ja nie wiem, czy coś się nie pozmieniało w ostatniej aktualizacji. Coś tam było o takich, o tego typu rzeczach. I może właśnie to, że nie mogę już sprzedawać tego typu rzeczy. Kurde, to co ja mam sprzedać, żeby mieć te sto monet? Smardza mogę sprzedać. Co jeszcze tutaj? Drewnianą włócznię mogę sprzedać, bo chcę uzyskać te sto monet, by, wiecie, by z tym Alwinem zrobić ten challenge. Tylko kurde, dobra, pieczone mięso sprzedam, ja i tak tego jeszcze mam bardzo dużo w skrzyni. Więc to nie, nie jest problem. Dobra, mam sto monet. No to dos- dosłownie z tym Alwinem zakładam się o wszystko. Coś tu się zmieniło widocznie w ostatniej aktualizacji, że chyba już ziół nie można sprzedawać? Albo to trzeba u jakiejś zielarki, której nie wiem gdzie tutaj jest. To lipa, bo to w sumie było takie dla mnie bardzo dobre <laughs> źródło dochodu. Ajajaj, niedobrze, niedobrze. No to co, Alwin? Ja robię dosłownie zakład o wszystko, dlatego <laughs> na zaś zapiszę grę. Teraz możemy się mierzyć. Trzymaj wszystkie moje pieniądze i oby moje oko było celne. Bo z tymi łukami to wiecie, to nie jest właśnie tak, że ta strzała leci dokładnie tam, gdzie wycelujemy. Jest jednak opad tej strzały i trzeba to pilnować. Dobra, czy ja nie stoję teraz gdzieś za daleko? A dobra, ryzyk fizyk.
No i teraz pytanie, gdzie ja chcę celować? Tak o? Uuu, celność dziewięćdziesiąt trzy. To ja nawet nie ruszam ręką. Dobra. Nie ruszam ręką, bo jest dobra celność. No i co? Mam cię, Alwin. Dobra. A zobaczmy w sumie, gdzie ja trafiałem. O kurde. Prawie Robin Hood. Nieźle, nieźle. Czyli ja tak generalnie trochę za bardzo w lewo celowałem, ale ja, no nie wiem, jakoś ja mam z tym łukiem, że mam wrażenie, że ta strzała, że trzeba bardziej w lewo celować, żeby trafić, ale tutaj widocznie aż trochę za bardzo w lewo. No i co? Musisz się jeszcze trochę podszkolić. Tak. I kto jest mistrzem? Nie bądź zarozumiały, masz dużo większe doświadczenie niż ja. Tak, tak. A teraz moja nagroda. Jeszcze zobaczysz, będę więcej ćwiczyć i w końcu zabiorę ten uśmiech z twojej twarzy. Pasuje mi, sprawdzimy się przy następnej okazji. O kurde, muszę teraz poczekać do następnej pory roku. No, to z tobą, Alwin, już nie będę mieć tutaj za bardzo do czynienia. Teraz na wiosnę. Fajnie, fajnie, że ten quest ukończyłem. Znaczy, tę część tego questa, bo widzę, że historia będzie kontynuowana. Jestem ciekaw, kiedy ta Unigosta będzie wreszcie kontynuowana. Dobra, to teraz zdobędę trzydzieści, trzydzieści siedem patyków oraz osiem kłód do, dla Zdamira. Ale ten Zdamir to jest taki trochę leniuch, co nie? Patrzcie, ile ma patyków i ile ma drzew, dosłownie za domem, a musi mnie zatrudnić. Chociaż i tak on mi nic nie zapłaci, jak się okazało. Dobra, i co ja będę przez resztę odcinka robić? No zobaczę, teraz niestety tym zbieractwem to się za bardzo nie zajmę, bo się okazało, że ziół już nie mogę sprzedawać i taka trochę to, <laughs> trochę to lipa jest niestety. Dobra, to się może do czegoś innego te zioła mi przydadzą, ale grzyby mogę zbierać i sprzedawać nadal. Może coś zbuduję, albo pójdę gdzieś indziej, jakieś tam questy sobie popatrzeć. O dobra, jestem trochę przeciążony, ale do tego gościa mam blisko, to już kłody mu dostarczę wszystkie. Następny odcinek raczej będę chciał poświęcić być może cały rolnictwu, bo jest trochę tam rzeczy, które ja mam w planach. W sensie muszę zebrać część plonów, trochę posiać, stworzyć więcej pól, wybudować również stodołę chyba muszę, więc no, trochę będzie roboty. Dobra, to gdzie ten gościu mi tutaj uciekł? Trzymaj, to powinny być wszystkie materiały, które chciałeś. No właśnie...
A dobra, patyki zebrały mi się automatycznie. <laughs> Kiedy, yy, kiedy ściąłem to drzewo. Okej. I coś tutaj odblokowałem w technologii. Prosty dom. I czym to się różni? Zaraz, czekajcie, zaraz zobaczę, czym ten dom się niby różni od takiego zwykłego. Bo jest prosty mały dom, czyli ten, który ja wybudowałem, i jest prosty dom. No oczywiście zakładam, że jest pewnie trochę większy, nie wiem, może jest trochę więcej miejsca w nim. No to spoko. A i przy okazji sobie coś odblokowałem też chyba. Drewniany stół mogę stworzyć, ale jaka droga jest technologia tego wykupienia w ogóle. Masakra. No to może w przyszłości sobie większy dom wybuduję. Bo następny odcinek, no to tak jak wspomniałem, rolnictwo, bo no mam tam trochę do zrobienia. Dobra, to teraz, co ja tutaj będę chciał zrobić? Być może skoczę sobie na szybko do Borowa, gdyż w Borowie jest... Jest yy, moja luba, którą to próbuję bajerować i tak trochę średnio to wychodzi. <laughs> W sensie niektóre opcje dialogowe w tej... Ciężko jest wyczuć, która opcja dialogowa w tej grze sprawi, że te jej poziom sympatii wzrośnie. W sensie to już one się na tyle powtarzają, że to się da zapamiętać, ale ja czasami nie potrafię tego zapamiętać. O, czekajcie, kamienie to pozbieram w sumie, bo chyba ich mam dosyć mało. Może bym sobie coś też przekąsił na szybko, tylko... No właśnie, tylko co? Mięso z sosem. No niech będzie. O, i przy okazji, skoro tutaj jestem, to zobaczę, czy może u tych handlarzy będę mógł sprzedać te zioła, albo kompletnie to w aktualizacji, bo ta aktualizacja jakoś wyszła chyba, jak ja zacząłem mieć zimę w tej grze, a zimą no nie miałem żadnych, nie mogłem zbierać żadnych ziół, to nawet się nie, nie dowiedziałem o tym, <laughs> że nie możemy sprzedać. Ej, wiadro, jakie drogie! To mi się nie opłaca chyba go kupować. No nie, nie mogę mu tych ziół sprzedać. Drewniany talerz? Skąd ja to mam? A, po tym... A sprzedam w sumie. Po tej zupie chyba. Znaczy po tym mięsie, co przed chwilą zjadłem. Kurde, jakie drogie to wiadro. A co ja dostanę, jak mu dostarczę? Reputację dynastii i rolnictwo. No tak. Nie mam pieniędzy teraz. Na takie rzeczy. Szkoda, że tu nikt nie ma dla mnie questa. Może tobie mogę sprzedać te zioła, bo jak nie, to serio chyba tak w tej aktualizacji zrobili, że się już nie da ziół sprzedawać. No i co? <laughs> No i lipa, bo to było dobre źródło dochodu, dobre źródło dochodu do tej pory. Dobra, gdzie jest ta moja... A, Jaromira, to ona. <laughs> Nie poznałem cię, chyba nowa fryzura. Dobra, więc trochę poziom sympatii. Co by ci tutaj pogadać?
Jeżeli to zadziała, czyli pani, wydajesz się bardzo wysportowana, wygląda na to, że masz siłę dzika. <laughs> Dwa punkty sympatii to dodało mi, no... Ciekawie, ciekawie. Uuu, tu mi trochę poziom sympatii wzrósł. Ja chyba ją ogólnie wezmę do swojej wioski. Ale nie, w sumie na razie nie. Może jeszcze poczekam. Co by tutaj jeszcze pogadać do niej? Może znowu z tym dzikiem, bo ostatnio ten tekst zadziałał. O! Kurde. Jak tak dalej pójdzie, to w tym odcinku pozyskam żonę, bo patrzę, że jest dzisiaj... A, dobra, to już jest chyba maks. Jest limit, po którym już nie możemy pogadać z N P C-tami. Bo po prostu wiecie, no to wiecie, to jest logiczne, że już są trochę znudzeni i wystarczy na jeden dzień, więc to jest, to jest akurat spoko, ale jestem na dobrej drodze, by tę żonę pozyskać. Może uda mi się jeszcze wiosną albo latem. I teraz co? A może skoczę do Baranicy? Bo... O, czekajcie, królik. Aha, dupa. Skoczę może sobie na szybko do Baranicy, zobaczę, kto tam ma dla mnie jakieś questy. Bo niestety tutaj w tej wiosce to tak średnio z tymi questami na razie. Znaczy jeden wykonałem, a drugi to z tym wiadrem jest. Jak się wkurzę, to serio to wiadro <laughs> po prostu ukradnę. O kurde, jak się spłoszyła w ostatniej chwili, no kurczę. I zmarnowałem strzałę, chyba że ją gdzieś tu znajdę. Dobra, jest. Ja nie mogę pójść do lasu, żeby na coś nie zapolować. To jest za każdy... Aha, fajnie, nie mam noża, czekajcie. Bo oddałem do skrzyni. Brakuje mi patyków. Okej. Dobra. Idziemy dalej, tylko tu się też żubry kręciły, więc muszę uważać.
I właśnie nie wiem, czy nie zrobię czegoś takiego, by się wreszcie kiedyś wybrać w odcinku na przykład, aha, tam jest tylko jeden quest teraz w tej Hornicy, no to tak średnio. A w Baranicy są dwa questy, no to dobra, może wiosną nie, ale jakoś tak latem albo jesienią wreszcie chciałbym się wybrać do jakichś dalszych wiosek, tylko żeby mi się to opłacało, bo to jest kawał drogi tak iść i nic innego bym w odcinku nie robił, tylko po prostu do tamtych wios- do tamtych wiosek bym szedł. Ale to zrobię, jeżeli w którejś z tych odległych wiosek będzie naprawdę dużo questów. To wtedy tam pójdę, bo wtedy uważam, że warto. Ale teraz jak jest w tej Hornicy tylko jeden quest, to mi się nie chce tylko specjalnie po niego iść. I teraz mnie jedna rzecz ciekawi, bo jak już dało się zauważyć, w tej grze te questy, poboc- te questy poboczne dosyć mocno się powtarzają. I jestem ciekaw, czy teraz też dostanę jeszcze raz taki sam quest, jaki wykonałem wcześniej. W sensie, no okej, nie żebym jakiś miał z tym problem, bo nagrodę i tak dostanę za ten quest, nawet jeżeli zrobię dokładnie drugi raz to samo. No ale przydałaby się większa różnorodność. Dobra, czekajcie, zobaczmy, co ten drogowid ma do, do powiedzenia. Przydałaby mi się twoja pomoc, chciałem wyremontować swój dom, ale nie mam przy sobie młota budowlanego. Czy możesz mi go przynieść? No ja już chyba z trzy questy wykonałem, które polegały na tym, by młotek komuś dać. No akurat jeden mam w ekwipunku, więc trzymaj. No i co, reputacja dynastii. I to wszystko? No w sumie za dużo się nie narobiłem, więc <laughs> nagroda adekwatna. I jeszcze Uniemir, który się jak widzicie zbagował albo odwala mi tutaj jakiś taniec ludowy. <laughs> Śmiesznie to trochę wygląda. E, dobra, jestem naprawdę spragniony. Możesz mi przynieść bukłak? O kurde! Wiesz co? Chyba nie mogę. siedemdziesiąt sześć monet i dwadzieścia reputacji. Tak, tylko że ten bukłak mi chyba kosztował dwieście monet, więc ja ci go nie dam, spadaj. Ja sam będę mógł wytwarzać bukłaki chyba, ale jeszcze nie teraz. Albo już mogę? Czekajcie, gdzie to jest? E, czy, czy, czy to nie w szwalni się robi? Nawet jeśli to i tak to wiecie, wymaga trochę tej technologii. Ej, czekajcie, chwila. Gdzie jest ten bukłak? Może to tu? Albo nie, w przetrwaniu może on być w sumie. Nie, nie jest w przetrwaniu. To gdzie ten bukłak jest? Tego nie... Może ja już go mogę wytworzyć, a o tym nie wiem. Nie, no nie mogę go znaleźć. Na logikę powinien być gdzieś tu. Dobra, nieważne, ten quest będzie tutaj wisieć do końca wiosny, więc nie muszę go dzisiaj wykonywać.
To wrócę teraz do wioski i zobaczę, ile mięsa udało się Hubercie pozyskać. W sensie, jak tam jej wyszło to polowanie, skoro już dostała ten nóż, więc powinno już tam trochę... Bo jak się okazało, ten Mojmir, jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że no dosyć nieźle sobie radzi w lesie. <laughs> Szybko tam te drzewo ścina i no dzięki niemu ukończyłem budowę tej chatki myśliwskiej tak szybko. Więc zobaczymy, jak jest tutaj z tą Hubertą. Bo w ogóle czekajcie, zobaczę sobie tu zarządzanie. No, nieźle tutaj jest. I chwila, ja tutaj mam... No muszę tę swoją przyszłą żonę do wioski swojej już tak wiecie, oficjalnie tu przyjąć. Najpierw do wioski, że wiecie, no żeby po prostu tu mi w czymś pomagała. A zobaczymy, co z tego <laughs> będzie później. Tylko ja za bardzo nie mam gdzie jej zatru- zatrudnić teraz. Chyba. A dobra, to tam, to nie jest problem. O, smarc na drodze. Tutaj już, jak widzicie, dojrzało mi... Co to mi tu dojrzało? Czekajcie. E, to jest chyba żyto. Żyto mi już dojrzało. No ale to w następnym odcinku tutaj zajmę się rolnictwem, bo mam sporo rzeczy, które chciałbym posiać. Muszę to zebrać, muszę stodołę wybudować, więc stwierdziłem, że poświęcę na to cały odcinek oddzielny. O, czekajcie, pułapka na ptaki. Już ona jest całkowicie zepsuta, więc zrobię nową, o ile mam patyki. I ja nigdy nie pamiętam, gdzie te... Nigdy nie pamiętam, gdzie te pułapki są tutaj. Kurde, no. Dobra, tutaj. Brakuje mi, brakuje mi patyków. No to na szybko sobie tutaj jakiś patyk podniosę. Jeden, drugi. I już mam. Dobra, i jeszcze królik też złapany i też ta pułapka już będzie zepsuta. Kurde, to czekajcie, muszę się nazbierać tych patyków, bo się wyprztykałem. Albo nie. Ej, jagody zebrałem. Niedojrzałe. On to w sumie one nie są mi potrzebne. Czekajcie, czekajcie, ja pójdę tu do magazynu i zobaczę, ile patyków i ile drewna ten Mojmir naścinał. O! Ej, zaraz. A ta glina skąd w tym magazynie pióro i skóra? To ja to tu umieściłem, czy co? Nie wiem. Czy to ta Huberta? Dobra, wezmę te patyki. Widzę, że Mojmir dobrze tutaj pracuje, bo sporo mam kłody oraz tych patyków. Ale ja myślałem, że...
Aha! Dobra, czyli ta Huberta, jak ona jest myśliwym, to ona mi zbiera nie dość, że mięso, to jeszcze pióra, skórę, futro. I glina, nie wiem skąd tutaj się wzięła. Czy ja ją tu umieściłem? Bo ja miałem trochę gliny wykopanej, ale nie pamiętam, czy w tej skrzyni ją umieściłem. No i nie dość właśnie, że mięso, to jeszcze te futro, skóry i tak dalej. Kurde! Fajnie, teraz ja nie będę musiał tyle tutaj polować. Fajnie, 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 to wezmę trochę tego mięsa. Trzeba będzie upiec, bo ja już nie mam przy sobie żadnego. Yy, teraz postawię na szybko tę pułapkę na króliki. Gdzieś tutaj. Dobra. No to spoko, ci myśliwi są spoko, naprawdę. Myśliwi i w ogóle pracownicy tutaj. Fajnie, fajnie. A tu jest moja glina, czyli albo ten gość, albo ta typiara jeszcze glinę mi dodatkowo zebrała. Spoko. <laughs> I to co? Tylko kosztowało mi to jedną siekierę i jeden, yy, i jeden kamienny nóż. No plus wiadomo, trzeba im dostarczyć również opał, żeby był w tych skrzyniach yy, oraz żywność, no ale to tak jakby wiecie, jeżeli zatrudnimy gościa w tartaku i jeżeli zatrudnimy kogoś w domku myśliwskim, to tak jakby oni sami sobie te potrzeby zapewniają. Więc to jest spoko. Dobra. No to co, idę trochę tego mięsa podpiec. I nie wiem czy... A, chwilę, jeszcze się tylko napiję na szybko z rzeki. I nie wiem, czy na dzisiaj to nie będzie wszystko. Jakoś tak mało się dzisiaj narobiłem, co nie? Myślałem, że będę mieć więcej roboty przy tych questach w wiosce, ale jakoś się w miarę szybko z tym uwinąłem, więc... Więc tak, czekam na następny odcinek, by tutaj zająć się rolnictwem, bo sporo pól będę chciał nowych natworzyć, bo to, co ja tutaj mam, to jest jeszcze mało. Ja jeszcze gdzieś tu potworzę mnóstwo tych pól, bo się trochę skupię na tym rolnictwie, bo mi naprawdę ta technologia rolnictwa tutaj tak dosyć powoli idzie. To samo tyczy się umiejętności tutaj rolnictwa. Naprawdę to jest bardzo powoli, więc ja mam nasiona, więc to nie jest problem. Pole stworzyć też nie jest problem. Problemem jest nawóz natomiast. No w sumie mogłem dzisiaj kupić, tylko tak, nie no, w sumie już mam za co po wygraniu tym, tego zakładu z Alwinem, więc problemem jest nawóz tak bardziej. To jednak może jeszcze pójdę na szybko do wioski po nawóz. Jeszcze nie jest ciemno. Wilki, może mnie wilki nie zjedzą, ale czy ja mam co zjeść? Coś tutaj mam. Tylko nie za dużo.
To pójdę po ten nawóz, by w następnym odcinku już nie latać do tej wioski, tylko po prostu zająć się tymi, tym rolnictwem, bo jest trochę tam do posiania, trochę do zebrania yy, i również trochę do wybudowania, bo chcę stodołę wybudować. Po prostu muszę ten quest ukończyć. Czekajcie, ja wam pokażę, który. O! Umieszczone pola i wybuduj budynki stodoła. I dostanę za to reputację i etap rozwoju farma. Czyli zwiększę sobie limit budynków do dwunastu, bo teraz mam limit chyba dziewięć czy osiem? Coś osiem chyba mam. No, to fajnie. A nawóz kupię... Aha, ja nie wiem, czy ja kupię teraz ten nawóz, bo przecież <laughs> ja zapominam, że ta gra taka jest cwana, że tu w nocy N P C-ty co robią? Śpią. Czyli być może teraz idę trochę na darmo do tej wioski, bo może już ten gościu Sobiemir, o. Sobiemir zawsze sprzedaje nawóz, może on już śpi. Bo ta gra jednak jest, wiecie, taka dosyć, no, realistyczna pod tym względem. Tylko gdzie ten Sobiemir? On, on był tam zawsze, ale może on już gdzieś śpi. Albo to jest Sobiemir. Nie, zaraz ja zobaczę. O, jest Sobiemir. Dobra, jeszcze nie poszedł spać. Akurat go złapałem, jak chyba szedł do domu. Pokaż mi swoje towary. Nawóz. Ej, czy ten nawóz nie podrożał? On nie był kiedyś za dziewięć? Coś tu jest nie tak. Dobra. To kupię go. No dosyć sporo chcę posiać tego wszystkiego, więc niech będzie nawet i osiemnaście sztuk nawozu. Dobra. Trochę ja mam tu dużo do posiania jednak. I w sumie mogłem, no właśnie, skoro mam teraz zatrudnionego myśliwego, to mogłem po prostu przynieść mięso i sprzedać, bo skoro ziół nie mogę teraz sprzedawać, hmm, niestety, to trzeba będzie tutaj jakoś... A ja mam mięso przy sobie chyba, przecież wziąłem, czy nie? Czekajcie. Tutaj widać wieczór, to się zbierają ludzie w tawernie. Kurde, ta gra ma takie szczegóły, na które się wcześniej nie zwraca uwagi. Ja chyba mam mięso przy sobie, czy nie? Mam, dobra, no to teraz co? Będę trochę zarabiać na mięsie po prostu. Zawsze coś. Chyba że pieczone kosztuje więcej. To mogłem w sumie upiec, czekajcie. A, nie mam nawet przy sobie pieczonego mięsa, okej. No to co, wracam do swojego domu, by się przespać i przywitać drugi dzień wiosny, więc jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, cześć!